Siemano, siemano, witam was w dzisiejszym odcinku na stronie csgoskins.com, link do strony w opisie z kodem SNAJPER0 2 zł oraz 10% na start. 10% do depozytu oczywiście. Przypominam, że stronka jest dla osób pełnoletnich, żebyście tu nie wpłacali swoich oszczędności, tylko pieniędzy, których nie potrzebujecie, bądź jest wam ich nie szkoda. Przy okazji przypominam wam o rozdaniu skinów tutaj na stronie. Wpłacając minimum 8,40 możecie wygrać taką emeczkę, również takiego Primal Umpa oraz wpłacając na przykład 10 zł Wildfire AWP i przy okazji bierzecie w udział w pozostałych, a wpłacając 20 zł bierzecie udział na te 4 tutaj skiny. Także jak będziecie wpłacać, to może wam wydropić i wyskoczy wam taki komunikat. Także życzę wam szczęścia. My dzisiaj próbujemy zrobić koskę z taktyki metody widza, agent na share, na czterech albo na zwykły giga OP. Sprawdźmy, czy takie giga OP AGE agenci, agent, czekajcie, agent, dobra, agent. Zaczniemy sobie, bo nie napisał nam ile skrzynek, więc zaczniemy sobie od dwójki. Zaczniemy sobie od dwójki, a potem będziemy stopniowo iść w górę i zobaczymy, czy faktycznie da się wyjść z tej metody na plus. Ja spróbuję sobie na zwykłych bitwach, ewentualnie jak nie będzie wychodzić, to spróbujemy sobie na dzielonej bitwie. Na razie przegrywamy i przegraliśmy. I to dosyć sporo. 124 za bitwę. Spróbujmy sobie ją jeszcze raz stworzyć, tylko tym razem na przykład już dać 5 skrzynek i na 4 graczy, tak jak mówił widzu. I to kosztuje nas 310 zł. Mamy tutaj skina za 581, więc dosyć, dosyć sporo. Nie będę oszukiwał. Natomiast jest na niego bardzo mała szansa. Okej, chyba nasz jest najdroższy. Uuu, tutaj wypadł botowi Rosso, to samo wypadło. Teraz oby nam dawała, botowi Rosso zabierało. Dobra, okej, mamy 206 zł. Te skrzynki naprawdę są mocne. Oj, bot Rosso nas może gonić, a jednak nie. Dobra. Jest ok, jak teraz nie wypadnie ten najdroższy, to prawdopodobnie mamy już wygraną. I będziemy mieli ponad 800 zł, także z 300 zł da się zrobić praktycznie tysiaka. 930 zł, także bardzo, bardzo sporo. Bardzo, bardzo sporo. Mamy już 18 600. Spróbujmy sobie z agentami. Dajmy ich maksymalną ilość. I spróbujmy na czterech i na share, tak jak pisał widzu. Zobaczmy, czy to może oddać, czy to tak naprawdę może oddać. Szczerze, ta taktyka naprawdę może być mocna, więc jeśli ktoś z was ma luźny 300 zł, oczywiście nikogo nie zmuszam, to można spróbować sobie tej taktyki. Znaczy skrzynka kosztuje ogólnie 62, ale jeśli chcecie na bitwie, na większą ilość graczy, no to jak najbardziej ta bitwa wygląda dosyć spoko. Okej, bot Rosso wypadał mu profesjonalny.
Okej, Bodrosso chyba znowu najdroższy, dokładnie. Zobaczymy, czy Shared tak bardzo oddaje. Czy opłaca się robić na Sharedzie tę bitwę, czy nie. Potem zrobimy sobie jeszcze na jednego gracza. Zobaczymy, czy na jednego gracza, znaczy na jedną skrzynkę, czy tak bardzo to oddaje. Bo na razie tak niby fajnie daje, ale nie wiem, czy tak naprawdę to może być plus. Okej. 185 dla bota Rosso. No jeszcze mamy 13 skrzynek, tak wygląda to dosyć dobrze. Na razie u mnie najmniej, więc jakbym dał underdoga, to bym to wygrał. Okej, teraz dla mnie chyba 40 zł, tak? 10 zł podbiłem stawkę. Chyba nie dla mnie. Okej, Bot Rosso jak ładnie mu sypie. 771 już ma Bot Rosso, a to dopiero 10. skrzynka. Okej, teraz dla mnie bardzo ładnie, 68 zł. W ogóle jakbyście chcieli, to również piszcie komentarze. Ja ogólnie dziękuję bardzo Olo Olgog za pomysł i jakby za metodę. Bo jak najbardziej widzę, że ona się sprawdza. Także wy również możecie pisać metodę na kosę, metodę na wszystko. Bo jak na razie to wygląda to dosyć zacnie i dosyć dobrze. Tylko problem w Shardzie jest taki, że ja nie wiem, czy wyjdę na razie na plus. Bo nie wygląda to, jakbym miał wyjść na plus. Na razie nikt tu nie ma na plus. Bot Rosso na pewno będzie miał. Okej, Bot Rosso nam ładnie tu podbił. Tylko czy to... Dwie skrzynki zostały. Musiałby jeden wypaść ten najdroższy, ale szansa na to jest bardzo znikoma. Bardzo znikoma szansa. No i chyba nie ma nawet plusu. 1055. No jedyne co to nam dało te punkciki. Ale no... Nie wygląda to dobrze. Dobra, spróbujemy tak jakbyście wy chcieli. Po prostu doładować, wejść na stronę 60 zł. Powiedzmy macie budżet 100 zł, dajecie sobie jednego skrzynię agenta i próbujemy sobie z nią. Dołącza tu jakaś Janka. My damy sobie boty. Bo tutaj może być naprawdę ładny zysk, jeśli ktoś wydropi. Bot Emily wydropił najdroższego, a ile by to było warte? 200 zł. A spróbujmy jeszcze raz taką bitwę i zobaczmy, ile wtedy by było. Czy cały czas jest 200 zł, że wiecie, tak mniej więcej... Kurczę, kogoś dodałem. Znaczy ktoś dołączył. Czy tak mniej więcej zawsze jest te 200 zł, czy jednak jest jakaś szansa, że każdemu wypadnie po 20 zł i będzie tylko 80 zł? Oj, właśnie chyba o tym mówię. Chociaż nie, 192, a spróbujmy jeszcze... A dobra, teraz już nie robimy tak, dajmy sobie raz 10. 10 tych skrzynek na 4 osoby, jeśli to by był plus, to jest mniej więcej jakieś 2000 zł. Tak, plus minus mi się wydaje. Plus minus 2000 zł. Tylko musielibyśmy to wygrać, co nie? Na razie na minus. I byśmy mieli prawie 20 tysięcy, jakby się nam to udało. Okej, dla nas. Ładnie.
To nie wiem dla kogo. Na pewno nie dla nas, oczywiście. 7 skrzynek. No znowu nie dla nas. Oj, tutaj Bodrosso. Bodrosso to jest taki złodziejaczek mały. On każdą bitwę ze mną wygrywa. Uuu, nie wiedziałem, że ten Elite Jungle, Elite Crew jest taki drogi. Bardzo drogi skin. 70 zł różnicy, 4 skrzynki. Musiałby nam coś mocnego wpaść. Okej, ten nasz nie jest jakiś drogi. Oj, oj, oj. Tutaj bot Michael ładnie poszedł. O, dobra, dla nas. To znowu 92 zł. Mamy 20 zł różnicy. Oj, oj, oj. Tu mu wypadł drogi. Ostatnia skrzynka, proszę, dla mnie. Nie wiem, nie wiem dla kogo. No niestety. Ale 2000 zł zgarnął bot Michael. Spróbujemy sobie zrobić tak. Agent. 135 zł na Jesterze tylko? A 120... A to nie, to tego nie. Dajmy na Jesterze 5. Mamy 678 zł. I 2% na tego. Dobra. 678 to nie jest aż tak dużo. 5 skrzynek na Jesterze. Zobaczymy. Może nam ona oddać. No generalnie duży plus jest z tych skrzyneczek. Jeśli by nam oddało. No niestety pierwszy nam zabrał i to dosyć sporo. Drugi nam zabrał, ale im sypie ładnie. Oj, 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 bot Michael już wydropił najdroższego. Oj, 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 bot Michael, co on dropi, ty? Co on dropi? Co oni tu dropią? Co ten bot Michael wydropił? Dobra. Bot Michael wydropił tyle, że jakbyśmy dali shirt, to byśmy byli na tak ogromnym plusie. Jeszcze raz chcę to spróbować, ale spróbuję... Nie, może nie na shirt, bo teraz musi już mi bitwa oddać. Teraz odda bitwa dla mnie. Teraz odda bitwa dla mnie. Ja to wiem, ja to wiem. To już odda bitwa dla mnie. Taki algorytm. Zaś ten bot Rosso i zaś bot Rosso mnie pokona. Czemu ja dodaję bota Rosso? Ja muszę wybierać normalnie botów. Ja nie mogę bota Rosso. Ten profesjonalny nabryka jest taki drogi. Ja pamiętam, jak on z 40 zł kosztował i ja go miałem kiedyś. What a shit. No. Ewidentnie te bitwy nie są dla mnie. Ewidentnie te bitwy nie są dla mnie. Widz dał taką bitwę. Dobra, dawaj underdoga. Underdoga i dawaj bota Rosso, bo jemu za mocno sypie. Bot Rosso musi podbić stawkę. Bot Rosso, bot Michael, bo też mnie okradał i randomowy. Bot Alex, dobra.
Teraz dla mnie najgorsze musi wpadać. Nie, no i teraz najlepszy dla mnie wpada. Nie, w sumie nie, okej. Underdog to jest. Ja nie ufam underdogom. Dobra, jest okej. 100 zł. To nie jest jakiś duży profit. Oj, nie wiem. Dobra. 128, 117 bot Michael. Oj, oj, oj. No to chyba pograne. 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 I teraz ja miałem najwięcej. I ja to przegrałem. Ty, ale w sumie 679 zł. A pokaż mi tą skrzynkę agentów normalnie, jakbym ją otwierał. Gdzie są agenci? Agenci, oni kosztują... O, nie, to nie jest to. To jest elegant. Agenci, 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 agenci. Gdzie są agenci? Halo, halo. O, tu są agenci. Dawaj razy 3 ich. I na Jesterze. 406 zł. I czy to oddaje? 192 jeszcze raz. Nie, no to nie oddaje, to nie oddaje. To nie oddaje. Dobra, wiecie co zrobimy? Zrobimy tak. Agent. Dodamy 5 tych, 3 te i jednego Jestera. Na trzech graczy. Na trzech graczy. 9 skrzynek, 5 zwykłych, 2 na wyższym dropie i 1 Jester. Dobra, dawaj to. Zobaczmy, czy to aż tak bardzo oddaje. Jak to wygramy, to znaczy, że metoda od widza działa. Jak nie, to widzu oskamowałeś mnie na 5000 zł. Zobaczymy, czy widzu miał taką dobrą taktykę. Czy jednak nie. Okej. Na razie wygrywamy. Nie ma tu bota Rosso, więc nie ma kto dać wyżej jakby cenę podbić. Bot Rosso lubi mnie tutaj ładnie skubać na pieniążki. 305, dobra. Teraz są te na wyższym dropie. Ojejku, bot Emili co wydropił. Bot Emili co wydropił. A ja dwa razy z rzędu to samo. Bot Emili już dał tak, że raczej go nie przegonimy. Chociaż 85, no 300 zł różnicy. Musiałby nam ten najdroższy agent wypaść. Ty nie wiem, ile on jest warty. 130. No, widzu, twoja taktyka to nam tak średnio oddała. Ja pokażę wam moją taktykę jeszcze na koniec. Bierzecie sobie trzy takie, dajecie na dwóch graczy, standardowy i prawdopodobnie to wygrywacie. Proszę bardzo. Cyk, randomowy bot. Może być bot i samo, nawet może być bot Rosso, który mnie skuba na pieniążki. Oj, bot Rosso to jest niezły gagatek. Pyk. Pierwszy dla mnie. Drugi dla mnie.
I Boti samo już w strachu, Boti samo w strachu. Oj. No. Także gdybym to wygrał, to bym był na plus. Ale Boti samo mnie okradł. Także dzięki za film, trzymajcie się, pamiętajcie, piszcie komentarze z waszymi taktykami. Ja postaram się je wykorzystać w następnym odcinku, może się uda zrobić z nich kostkę. Trzymajcie się, cześć!